Siemanko, dzisiaj przychodzę do Was z czymś niedużym, aczkolwiek moim zdaniem ciekawym. Znowu coś dla miłośników fantasy, Dungeons and Dragons oraz toczenia kostek podczas sesji R P G. Dosłownie toczenia kostek, albowiem mamy tu właśnie klasyczną K dwadzieścia. Ale jak nie trudno się domyśleć, widząc te wszystkie linie panelowe, nie jest to li tylko zwykła kostka, lecz coś więcej. Hasbro ma linię zabawek nawiązujących do filmu D and D Honor Among Thieves. Przedstawiałem już ichniejszego Owlbeara, a teraz kupiłem sobie coś mniejszego, coś co odkąd odkryłem chciałem sobie ogarnąć. Nazywa się to Dicelings i są to po prostu małe figurki potworów ze świata D and D transformujące się w kostki. Zatem takie no podwójne nawiązanie do dedeczka. Gdy tylko dowiedziałem się, że coś takiego istnieje, chciałem sobie przynajmniej jednego wypróbować, bowiem lubię zarówno fantasy, jak i transformowalne zabawki. Zatem czemu by sobie tego nie połączyć? No i w końcu znalazłem tego, który mnie interesował, mianowicie czerwonego smoka. No w tej serii dostępne są Mimic, Owlbear, Displacer Beast, Beholder i właśnie smok. Smok jest w kilku wariantach, jest jeszcze czarny, yy, biały, zielony, no po prostu kilka wariantów. Ja zdecydowałem się na czerwonego, no bo jakoś tak mi najbardziej tutaj podszedł. Jeśli chodzi o tryb kosteczki, no to jest to jak widać właśnie takie K dwadzieścia, tylko sporo większa od takiej przeciętnej kosteczki tego typu. No, zresztą zrobię porównanie. Tutaj takie zwykłe, <laughs> zwykłe kostki, no jak widać w porównaniu z nimi jest to prawdziwie kostkowy Goliat. Jeśli natomiast porównać to do jakiejś innej małej transformowalnej zabawki, na przykład Bakugana, no to wygląda to tak. Wciąż Diceling jest no, znacznie większy. To jest trochę takie wrażenie, jakby trzymało się, nie wiem, głów-, główkę czosnku. <laughs> No i cóż, nie ma tutaj praktycznie żadnej farby, poza tym no takim jednym symbolem. O, tutaj jest taki, taki złoty symbol ziejącego smoka, ziejącego ogniem smoka. E, wyrzeźbiono tutaj jakieś takie maciupkie runy, no i są numerki. I te numerki, jak widać, no są do rozczytania, aczkolwiek no trzeba przyjrzeć się uważnie, bo jednak giną trochę w tym morzu czerwonego plastiku. Trochę się to, no po prostu tutaj rozmywa, jeśli chodzi o czytanie tych numerków. Jeśli zaś chodzi o solidność, no wszystko spina się tutaj całkiem nieźle, nie rozwala się, aczkolwiek po pierwszej transformacji trochę trudno było mi upchnąć tutaj wszystko wewnątrz, dokładnie tak samo jak na początku. Przez co gdzieniegdzie troszeczkę te panele, jak widać, tutaj mi odstają, no ale generalnie jest to wciąż solidne. Pytanie, czy da się tego używać faktycznie jak zwykłej kostki? No, powiedziałbym i tak i nie. Da się co prawda to, to poturlać, siup, Ale no jako, że jest to większa, jest większa od takich zwykłych kostek, no to nie jest też super, hiper wyważona i po prostu zatrzyma się szybciej. Tutaj na tej gładkiej powierzchni, e, miękkiej powierzchni, przepraszam, toczy się jeszcze tak w miarę, ale na twardej no zatrzymuje się po prostu w miarę szybko. No po prostu trzeba pamiętać, że jest to bardziej zabawka niż funkcjonalna kostka. No ale wiadomo, bardziej tutaj interesująca będzie postać bestii, więc możemy tutaj od razu przejść do, do transformacji. I żeby sobie tę transformację tutaj poczynić, trzeba to po prostu tak otworzyć, jak takie jajeczko. No jak widać, jest to dosyć taki klasyczny, bym powiedział, shellformer. Shellformer, czyli figurka jest zwinięta wewnątrz takiej skorupki. No jak widać, <laughs> mamy tutaj embrion smoka i trzeba go sobie tutaj porozkładać. Tutaj mamy zwinięty ogon i sobie go rozkładamy tutaj ładnie. O, te tutaj skrzydła jeszcze trzeba jakoś tak porozdziabywać. No i tutaj musimy pacjenta rozwinąć. Tutaj będzie jeden taki bardziej typowo, typowo transformacyjny zawiasik. Trzeba go obrócić bowiem w talii. O tak. I teraz jeszcze tutaj obracamy tak nóżki. Śtupki, hop siup. Te nóżki trzeba jeszcze tak wypozować sobie troszeczkę. Przednie łapy takowoż. Siup. No i tak jak wspomniałem, krótka, szybka transformacja. Trzeba to jeszcze sobie tam wszystko jakoś ładnie poukładać. I mamy, proszę Państwa, czerwonego smoka. I według informacji na opakowaniu tej zabawki, zrobię tutaj troszeczkę inszy kadr. Według informacji na opakowaniu tej zabawki jest to Themberchaud, smok, który również pojawił się w filmie Honor, Honor Among Thieves i jest znany w fandomie D and D jako smok grubasek. No, w lore stoi, że smok ten zagnieździł się po prostu w jakimś leżu, gdzie był bardzo długo karmiony przez krasnoludy, żeby dał im spokój. I po prostu tego karmienia spasł się dosyć konkretnie i był takim <laughs> smokiem grubaskiem. No pokazano to właśnie w Among, Honor Among Thieves, gdzie, gdzie właśnie główni bohaterowie byli przez niego atakowani i on nawet nie biegł do nich, tylko tak stoczył się po prostu na swoim wielkim brzuchu. Przekomiczna scena naprawdę, jedna z moich ulubionych w filmie, który sam w sobie zresztą jest naprawdę fajny. No tutaj ten Themberchaud nie jest grubaskiem, jak widać jest to raczej taki typowy, typowy, zwykły czerwony smok. No i bierze się to na pewno stąd, że no wszystkie smoki, które zrobiono w Dicelingach, są po prostu robione na jednym moldzie, więc no też czarne, zielone i tak dalej mają to samo ciało. Po prostu jest to zunifikowane, dlatego nie zrobiono tutaj tego smoka grubaska. Troszkę szkoda, bo to czyni Themberchauda takim bardzo wyjątkowym, raczej na tle innych smoków. No ale nie wiem, można to sobie wyjaśnić po prostu tym, że jest to figurka, która ujmuje Themberchauda z czasów, gdy jeszcze był szczuplutki, jeszcze nie był obżarty. <laughs> No i tak poza tym jest to naprawdę fajny, miniaturowy smok. No jak tylko sobie obejrzałem te dicelingi na, na sieci, w sieci, to jakoś tak mold smoka spodobał mi się najbardziej. Oczywiście niektóre partie ciała są tutaj podyktowane mocno właśnie temu, że transformuje się to, to w kostkę, no bo no, te skrzydła. Yy, cała ta skorupka kostkowa została całkiem fajnie urobiona moim zdaniem te skrzydła, aczkolwiek no widać, że wyglądają jak wyglądają, troszeczkę jak taki pogięty papier, pogięty karton, ale przynajmniej są pomalowane wewnątrz i mają nawet jakąś tam fakturę tej takiej błoniastej, yy, błon, błoniastej błony, <laughs> błoniastej skóry, yy, która tworzy smocze skrzydła. No mówię, widać, że jest to powierzchnia z trybu kostki, ale zostało to mimo wszystko jakoś tak w miarę fajnie zutylizowane pod, pod postać smoka. A, a reszta ciała naprawdę wygląda spoko. Mamy bardzo fajną, wyraźną fakturę łusek, pięknie wyrzeźbioną w ogóle główkę, zobaczcie, małe oczka, ząbki, oczywiście paszczę można otwierać, bla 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 bla. Są rogi, podmalowane pazury, grzebień, no także jest to całkiem naprawdę fajnie zrobiony miniaturowy smok. Figurka ma fajną ruchomość, tutaj w głowie staw kulkowy, który umożliwia zarówno spoglądanie w dół i w górę, jak i na boki. Jak wspomniałem, jest ruchoma paszcza. W szyi jest również taki staw obrotowy, także dodatkowa jeszcze ruchomość. Są stawy kulkowe w łapach oraz zawiasowe, także no te łapki naprawdę bardzo, bardzo pozowalne, zwłaszcza tylne, które mają jeszcze tutaj dodatkowe stawki, stawy zawiasowe. E, tutaj w tym egzemplarzu niestety zdarzyło się, że ten jeden staw barkowy jest taki troszeczkę luźny. Zobaczcie, robię tak, tak, tak i, i opada. W niektórych pozach utrzymuje się, a w niektórych niestety opada. Będę musiał to usztywnić jakimś tam klejem, lakierem, coś w tym stylu. Również ogon ma naprawdę sporo jointów, niektóre są z transformacji, ale umożliwiają naprawdę fajnego powyginanie. No i może też stanowić oparcie dla smoka, jeśli chcielibyśmy go sobie ustawić na dwóch łapach. Zarówno może być na czterech, jak i na dwóch. Fajnie. Jedyne, do czego mam tutaj może jeszcze zastrzeżenie, to tutaj ta końcówka ogona. Ona tutaj jest na takim jednym połączeniu i ono jest takie troszeczkę słabe, mam wrażenie. Jest luźniejsze od pozostałych i mam wrażenie, że ten element może łatwo odpadać. Trzeba na niego niestety tutaj patrzeć. Nie wiem, może też jakoś usztywnić czy coś. Ale powiedziałbym, że to jest taka jedyna tutaj większa wada. Tak poza tym jest to naprawdę fajna, mała, miniaturowa zabawka. No te skrzydła też tutaj można fajnie sobie poustawiać. Cieszy to oko, moim zdaniem. Naprawdę spoko, miniaturowy czerwony smok. Coś w sam raz dla fanów dragonów i w ogóle fantastycznych motywów. Jak to jeszcze e, wygląda z porównaniami? Może dam tutaj na porównanie sobie małego Transformerka Novocaine, czyli malutki Terrorcon z Transformers Rise of the Beasts, czyli klasa Core Transformers. No jak widać, mniej więcej zbliżone rozmiary. Dicelingowi tutaj troszeczkę jeszcze rozmiaru dodają te skrzydła. I może jeszcze coś legowego. Tukan.
Tukan z, z Polybega ostatniego, z kreatora, który nie chce teraz stać. Mimo że na ogół stoi. O. <laughs> Taka trójka małych, fajnych rzeczy. Tak to wygląda rozmiarowo. Po prostu fajna, mała, kompaktowa zabawka. Polecam sobie obczaić, jeśli ktoś lubi takie e, zabawki troszeczkę w stylu Bakugan, małe, po prostu transformowalne rzeczy. No i jeśli jeszcze ktoś jest przy okazji właśnie fanem fantasy, czy konkretnie D D K, to już całkiem, całkiem naprawdę spoko opcja. Tak się prezentuje Diceling, Diceling Smok. Moim zdaniem świetna rzecz. Dajcie znać, co myślicie. Chętnie, chętnie jak zwykle poczytam wasze komentarze. I cóż, na dzisiaj chyba będę kończył. Dzięki za uwagę i cóż, do następnego razu. Trzymajcie się.